Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kolejnym filmiku na kanale Beauty 65+, na kanale dla pań w eleganckim wieku i nie tylko. Gospodynią kanału jestem ja, Marga. Mój elegancki wiek wynosi lat 66 i troszkę. I staram się tutaj na tym kanale pokazać wszystkim, że nie trzeba się obstrzykiwać, czy chodzić do chirurga plastycznego, że wystarczy nauczyć się sztuki makijażu, żeby tym sposobem zasłonić miejsca, które są takie nieładne, a na światło dzienne wydobyć to, co najładniejsze z naszej twarzy. I uważam, że mnie się to udaje. To też i zapraszam wszystkie panie w eleganckim wieku, aby poszły w moje ślady i po prostu bawiły się makijażem, pokochały tą sztukę, bo to jest sztuka zrobić makijaż. Dopiero zrozumiałam to po kilku latach. Zresztą można zobaczyć mój makijaż na początku kanału 6 lat temu, to sama się z nich śmieję. Ale z czasem zaczęło mi to wszystko wychodzić. Jest progres, widać progres. Ja jestem tego bardzo zadowolona, kochani. Z czym do Was dzisiaj przychodzę? Ano przychodzę do Was z porównaniem polskich cieni do cieni zagranicznych. Dzisiaj weźmie udział w tym duelu, jak to się nazywa po polsku, zapomniałam. Duel chyba, co? Paletka Danesy i ona jest cała świecąca. Nie? I kochani, zbliżone kolorem cienie z Glam Shopu, kochani. Już Wam zaraz przeczytam, jakie to są cienie. Tak więc fiołkowe pole, to jest taki cień. To są duochromy chyba tak. Fiołkowe pole. Chodź tu do mnie. Niebieski smok. Taki bardzo popularny jest, prawda, ten niebieski smok. Chodź tu. Następny jest Wariat Crazy. I tutaj tak między tymi dwoma będę wybierać jednorożec i I jednorożec i, o Boże, muszę przesunąć to. I cień do powiek multichrom. Różowa żaba. No. Tak, on zaczyna różowe, to mi ten, ale w każdym razie te będę próbowała upodobnić, a że nie ma, kochani, matowych, to wzięłam sobie jedną z tych Kisses czekoladkowych i tutaj tą fioletową. Miałam dwie, jedna ciemniejsza, druga jaśniejsza, ale ta mi wpadła pierwsza w rękę, w dłonie weszła sama i no otwórz się, Jezus. I sobie ją, o, tak wygląda. Tu nie będziemy używać, ten będziemy używać tylko fiolety i granaty. O, w ten sposób. Ok. O, ta jest na przykład super, bo się ją można też otworzyć i stoi to lustro w takim miejscu, jakim się postawi. A tutaj 180 euro prawie paleta i giba się te deczko, jakby, nie wiem, nachlało się czegoś. Ładny, przyklejony. Na początek biorę sobie taki mały pędzeluszek i sobie nim Carrarą tutaj rozjaśnię pod brwiami. Carrarę też wyjęłam. Robię tak zawsze, bo mnie się tak bardzo podoba. To dodaje urody makijażowi każdemu. Naprawdę każdemu. Okej, tyle zrobiłam. No i co, zaczniemy od pędzlowania fioletów, tych najjaśniejszych. Wzięłam tutaj parę, one nie są pierwszej czystości, ale są, kochani, w tym, jak się w tym zrobi, to wszystkie pyłki odlatują. Ważne, że to jest czyste. Także biorę z tej ten jasny fioleto-róż i sobie po prostu w załamanie powieki. Oj, tu masz bracia, nie tam. Tylko sobie tu załamanie powieki i powyżej. Załamanie powieki to jest tu, gdzie wyczuwamy, moi drodzy, naszą kość. Tą oczną, nie? I sobie tym samo tu, czekajcie, tu trzeba tak równo jakoś, żeby było, czy przykleiłam dobrze, czy tu wyżej jakby. Ach, pierun wie. No, także tak wygląda ta sprawa teraz z tym. I ten. Dlaczego w tytule dzisiejszym jest zwrot, zdanie, nie wiem, co dalej z kanałem.
Bo nie wiem, co dalej z kanałem, powiem wam. Nie wiem i pewnie się jeszcze długo nie dowiem. W tej chwili ja wam opowiadałam, że to jest dla mnie terapeutyczne. To i robienie zdjęć. A na zewnątrz, w to zimno, robienie zdjęcia nie jestem, wiecie, nie jestem do tego stworzona. Lubię owszem landszafciki zimowe, jak gdzieś bym jechała po drodze jakieś zobaczyła, to pewnie bym se pstrykła, a jakże. Ale tak, żeby ekstra ubrać się, wyjść, to nie moja bajka. Ja nie lubię, ja lubię zieleń, ja lubię jak świat żyje. Prawda? Wtedy jest najfajniejszy. No i dzisiaj mam czwartek, ten film pójdzie w najbliższą sobotę za 2 dni. Powinien pójść. I moi drodzy, jutro minie tydzień, jak moja córka Madzia leży w szpitalu z farmakologicznej śpiączce z wylewem krwi do mózgu. Nie wiedziałam, czy będę nagrywać, czy nie będę nagrywać, nie miałam pojęcia. Myśl o tym, że żeby nagrać, cały czas miałam. Marzenka też mówiła, może wejdź, chociaż zrób porządek tutaj. Ja mówię, że na porządek to nie, ale spróbuję nagrać filmik, bo te filmiki mnie rozprężają i samo składanie wręcz, bo ten z orchideami już miałam zrobiony jak ten sam dzień w piątek i do obrobienia obrabiałam go, kiedy moja córka dostała tego wylewu. I kochani, skręciłam go i to mi, postprodukcja po prostu mnie zajmowała. Nie myślałam cały czas, bo ja o niczym innym, tylko o mojej córce myślę. Są to myśli od radosnych po jakieś czarne, proszę ja was, scenariusze, więc ta kobieta, która jest matką, na pewno mnie zrozumie. Na pewno mnie zrozumie, że inaczej się nie da po prostu już. Teraz wycieram go troszeczkę, muszę wziąć łyka wody, to się wytnie, bo... Dobra, to teraz wezmę ten taki bardziej wyrazisty i tym bardziej wyrazistym sobie zrobię te.
Jak to się stało? Nie wiem, jak to się stało. Stało się nagle, nie wiadomo ile, bo jej partner obudził się, kiedy ona była cała sztywna. Wszystko miała zaciśnięte i nie mógł jej docucić. Nie mógł jej docucić, zawołał pogotowie, pogotowie też nie. Zawieźli do jednego szpitala, ten szpital natychmiast wysłał ją do specjalistycznego szpitala i to jest szczęście w nieszczęściu, bo oni mieszkają w Koblencji, że tam właśnie jest szpital dla takich operacji serca, tego typu rzeczy właśnie, tego typu wylewy wszelkie i oni są w tym, specjalizują się, mają całą aparaturę i tam, jeżeli chodzi o medyczną stronę, to po prostu powinnam być spokojna. No i gdzieś tam wewnątrz jestem, jeżeli chodzi o tą stronę, spokojna. Poza tym mój wnuczek, jego dobrego kolegi, przyjaciółka, partnerka, pracuje w tamtym szpitalu, w tym właśnie, nie? I także wiadomości wręcz z pierwszej ręki. Co mówi i ona, i lekarz, a poza tym występuje i lekarz, występuje. Jest też codziennie od 8 do 10, czy od 9 do 10 lekarz dyżurny, do którego można zadzwonić i zapytać się o stan zdrowia i tak dalej. W chwili obecnej nic strasznego się nie dzieje, tak nam powiedzieli, bo byliśmy w szpitalu. Oczywiście, że byliśmy, nic się strasznego nie dzieje. Po prostu uśpili ją farmakologicznie, zoperowali to miejsce, bo to pękło naczynko w mózgu. Zoperowali to miejsce jakimś takim drucikiem mi tam tłumaczyli, ale wiecie, mi można tłumaczyć. Ja byłam poza tym w stanie po prostu takim, że nie wszystko, do mnie niewiele docierało. No ale później jeszcze ta przyjaciółka tego przyjaciela mojego wnuczka zadzwoniła, o taką kuleczkę czubatą, bardziej zbitą wezmę. Zadzwoniła, nagrała się na WhatsAppa i właśnie powiedziała, że żeby broń Boże, nie, taki ciemny biorę, nie? Broń Boże, nie panikować, że organizm jest ustabilizowany, że to będzie jeszcze długo trwało.
Bo dają jej lekarstwa na rozpuszczenie, bo ona ma w tych żyłach właśnie krępy takie, no, zaciśnięte, jak nie wiem, jak to po polsku jest. I dostaje cały czas lekarstwa na to, że dlatego jest no, w tej farmakologicznej śpiączce. No i to jest bardzo dobrze, bo nie czuje, że za nią maszyna tam oddycha, nie czuje, że bólu przede wszystkim, że ta rura tam ma, bo, nie, wepchniętą, bo to normalnego człowieka i tej sytuacji by bolało przecież. I kochani, że mamy się nie niepokoić, że na razie jest wszystko dobrze, że jak tylko coś by było, w co nie wierzy, to natychmiast do nas zadzwoni. Najważniejsze, powiedziała, jest wybudzanie. Nie? I wtedy może się okazać, wszystko jest dobrze, tak jak powiedziała. Problem jest w tym, że nie wiadomo, ile to szkód jej narobiło. O, w ten sposób. Nie wiadomo, ile ta sytuacja, ten cały wylew narobił szkód w mózgu. I czy jakieś tam części tego mózgu są tam, no wiecie, ach, ja nie wiem, jak to mówić, wezmę to jaśniejsze troszeczkę, to jakoś tak powyszło dziwnie. O. No, czy wszystkie są obszary po prostu działające i jak działające, na jak długo działające, jakie można naprawić, bo MAT robią jej dzień w dzień, sprawdzają, jedzie pod ten i sprawdzają, co tam się dzieje, czy nawet 2 razy dziennie. I ten, poza tym, co założony ma drenaż tutaj na czole, bo to płat czołowy, no i ten drenaż drenuje to wszystko, no bo mózg puchnie, prawda, w ten sposób, a że jest pod czaszką, no to rozsadziłby czaszkę i tyle by było. Więc tutaj to, co zrobili z tym, bardzo dobrze zrobili. I no, wiem, że ci lekarze, że robią wszystko, co w ich mocy, żeby dziewczyna po prostu doszła do siebie i wyzdrowiała. Powiem wam, że z jednej strony to mi bardzo tak pomaga, nie? Ale z drugiej strony organizm, umysł też jest durnowaty, jakieś, wiecie, a jak co, no odganiam te myśli najgorsze od siebie, odganiam najgorsze od siebie. I ten, oczywiście, no mówię, byłam u niej i wycałowałam po rękach i poprosiłam ją po polsku, bo moja córka wprawdzie z polskim to tak ten, Nie za bardzo, bo nie ma znajomych Polaków, ale do mnie zawsze po polsku. I po polsku jej powiedziałam, że ma zdrowieć, ma się zebrać wszystkie siły i ma zdrowieć, że jestem tutaj przy niej i z nią jestem. I wtedy ona zaczęła ruszać dłońmi i oczami, tak jakby chciała je otworzyć, nie? I za każdym razem, jak to mówiłam, do niej mój głos słyszała to samo. Mój wnuczek mówi, że jej właśnie partner też na niego tak reaguje. A praktycznie to wnuczek się o wszystko martwi, bo ten partner jest po prostu tak załamany, że tak jak to wnuczek powiedział, że ja nie wiem, czy on jest sobie w stanie podetrzeć tyłek. Nie? Tak się stało, że się nie widzieliśmy, że w różnych się widzieliśmy tam. On był wtedy, ja wtedy. I jedynie co to telefonicznie, ale wiecie co to za rozmowa, jak obydwoje tylko smarka w telefon, więc żeśmy sobie darowali tego typu rzeczy. No i tak żyję, kochani, sobie z chwili do chwili. Staram się jak tylko mogę nie nadużywać środków uspokajających, żeby się od nich po prostu nie uzależnić, prawda? Bo łatwo to jest sprawa. Lekarz mi przepisuje zawsze mój Relanium mi przepisuje. Bo to też mi dobrze robi, jak mam mocną migrenę, to biorę wtedy i ten ból głowy praktycznie przestaje istnieć, nie? Tylko jest ta nadwrażliwość na światło i na dźwięk. Także dobra, do tej pory zrobiliśmy. Muszę łyka wody się napić. Taki płaski pędzelek, on jest Jaclyn Hill. Płaski, o, dosyć taki ten. I maczam, żebym teraz równo zrobiła. Tu sobie taki półpłaski wzięłam z taki on jest z Glam Shopu, z którejś kolekcji, nie przypomnę sobie, ten, i maczam tym najciemniejszym, tym tutaj i sobie tu nakładam, o, nakładam i tą stronę i tam nie, najmniej. Z tego będzie kreska. Taka. Mi się ostatnio bardzo podobają te kreski takie. Tutaj znowu to Wymyśla coś to oko, jak Bogackiego. Przed zmarszczkami jest inna powierzchnia i po zmarszczkach też inna powierzchnia. Znaczy inna, no inaczej przyczepna, o, w ten sposób. I teraz, kochani, przystępujemy do koloru z Glam Shopu. Niebieski smok to jest. Niebieski smok. Jest, no już by było po smoku. Mater Deja. Właśnie chudej paletkę rozwaliłam dzisiaj. Bo nie posprzątałam jak trzeba było. I szybko, szybko, bo chcę nagrywać, nie? I jeden wprawdzie wyleciał, ale już mi się nie chciało tego zbierać. Nie piżgłam do śmieci, mówię, wiecie co, będzie trzeba, to się kiedyś kupi, albo się jej nie kupi. Ja jej nie używałam, mogłam komuś oddać, ale nie będę oddawała w takim stanie. O. Troszeczkę zapuściłam przedtem, jakby tam wentylator. Powiem wam, że zatoki mi, nie? Trochę przy ten. Powinnam iść zakropić nos, ale nic z tego nie pójdę. Nie, już. O. I tak zrobię, że nie będę nigdzie szła. Nie chciałam już dwóch oczu nagrywać, bo to by było, wiecie, w nieskończoność ten filmik był. W końcu by się wam przestało chcieć go oglądać. Okej, gdzie on jest ten? Ten najciemniejszy. O. Ach. Dobra, weźmiemy tego wariata. Dobra, on jest jaśniejszy, o to chodziło. To nie są idealnie takie same, ale postarałam się przedtem, sprawdzałam bardzo tak, no tak długo, tak żeby to się jedno drugiego trzymało, żeby to jakoś tak wyglądało po ludzku. Nie jakieś tam od macochy, nie? Dobra, wezmę sobie taki klej, pędzelek, sobie go tu jeszcze, o, doklepię. I co tutaj dużo mówić, sami popatrzcie. Glam Shop 180 euro. Naprawdę, nie wiem, dlaczego ludzie tak mówią. Zazdrości ktoś tam, dlaczego tam zazdrościć, nie? Ja tam ludziom, jak się złapałam tę markę, która ten, to absolutnie niech dalej to robi. Dobra, i tutaj był taki właśnie złoty, ale z podcieniem No właśnie, chyba tutaj nie znalazłam w tych moich takiego podcienia. To jest, już wam mówię, zapomniałam, zapominam zawsze. To jest multi jednorożec. To jest jakby ciemniej i bardziej tak błyszcząco jak tu. No to jest złotości, jak ci mogę, nie powiem. Jeszcze spróbuję tego. On też jest taki, to jest chyba żaba czy pierugi. To jest różowa żaba. Zobaczymy, jak ona się tu zaprezentuje. Ja tu jeszcze dołożę. To jest takie różowe, tylko różowego nie stało. Zielone jak najbardziej. A na powiekach jeszcze inaczej. O. Tak, że sami widzicie, jak to. I tutaj znalazłam tylko taki. To jest płatkowy. Sam ten wróg oka, wewnętrzny kącik. Fiołkowe pole się zwie. Ja sobie go wezmę też kleju, maluję i sobie później spróbuję tu. No, nawet kurczę fajnie, ale no, nawet podpasiło kolorem. To jest, może być, to jest bardziej błękitny, przeciągnąć i bardzo ładnie wygląda. No to co, chwila prawdy. Sobie od razu tym pędzelkiem rozprowadzimy. Tu troszkę ciemniejszego, znaczy jaśniejszego sobie bredzę. O, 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 no. Tego najciemniejszego, żeby to rozsypią się z tej maty. No ale nic za to nie poradzę, wyczyści się. O. Sobie teraz tą z Kiko tutaj między rzęsami trochę. Okej, no to lecimy tu.
I doszłam do wniosku, że na żadne bale nie idę. Miałam tylko porównać, pokazać Wam, jakie cienie są polskie z Glam Shopu w porównaniu z niepolskimi za jakieś straszliwe pieniądze. Dokończę makijażu, już więcej nie przy oczach nie będę robiła, tylko muszę tu ładnie wyczyścić sobie rzęsy, no, brązowienie i trochę włosy i zaraz do Was po prostu przyjdę. I oto, kochani, ja w całej okazałości makijażu. No nie wiem, moi drodzy, mnie się w oryginale podoba to z Glam Shopu. Fajnie się nakładało, lepiej się świeci, a tutaj i tak samo traktowałam obydwa, nie? Oka, żeby nie było, że ja temu tu kleju nie dam, a tamtemu to nie dam, bo chciałam, żeby wybiło. Obydwa są tak samo potraktowane i Glam Shop jest po prostu lepszy. Następnym razem, za którymś tam filmikiem będziemy właśnie nie z Danesą, a z tą Pat McGrath. Nie? Będziemy z tą też, tu, tam są cienie, także znajdę jakąś paletkę i nawet nie Glam Shopu, postaram się Eveline albo coś w tym stylu znaleźć i zrobimy sobie taki makijaż, kochani. Kochani moi, pani, czego użyłam? Jako brązu użyłam z tej palety. Bardzo mnie się ta paleta podoba. I bardzo fajnie się brąz nią rozkłada, naprawdę. A jeszcze poprawiam, jak już popudruję troszeczkę, to jeszcze poprawiam brązem z Luwi. Róże były z Lunar Beauty. Ja nie szaleję za różami, nie mam manii różowania się, także u mnie to będzie Lunar Beauty i Lunar Beauty bez... Nie wiadomo, co jeszcze będzie. Jako rozświetlacz ten Kitulca, bo jest rewelacyjny, jak dla mnie, naprawdę jest rewelacyjny. Jako tusz do rzęs był... O Jezu, gdzie ty jesteś? Ten ło? Taką, no, tą, co się tak wygina, ta szczoteczka jest taka bardzo wyginająca się i ją się dochodzi wszędzie, do każdej rzęsy. Nauczyłam się tego nią robić już nią taka. Usta, moi kochani, był, co to jest? Kaleidos?
I luwia, fiolet i złoty. Na to, żeby taki kolor wyszedł czerwono-fioletowy. No i to chyba było wszystko, co... Aha, puder był od Maxineczki. Muszę go zakręcić. Od Maxineczki, kochani. Puder od Maxineczki pod oczy był na całą twarz, oprócz pod oczy. Aha, jaki korektor? Ostatnio ten mi się podoba. I chyba wam nie powiedziałam, jaki miałam podkład. Ten od doktora Pierre Rico, ten. I miałam też pielęgnację serum z Pierre Rico. Pod oczy miałam to oto. To jest tego Art Deco, które jest takie se, ale pod krótki makijaż można. I na to krem miałam tym razem z, kochani, z doktora Pierre Rico. No bo jak ten zdecydowałam się tak, że tak to chyba wszystko, co wam miałam do wymienienia, czego używam. Kochani moi, bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, że przychodzicie, za kciukasy. Mam nadzieję, że dalej będziecie o mnie opowiadać, tak jak opowiadacie dalej. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku, że jesteście zdrowi, że nie macie żadnych kłopotów na głowie. Tego wam z całego serca życzę. I kochani, widzimy się już niedługo, może dłużej, no nie mogę powiedzieć. Widzimy się w następnym filmiku. Tyle tylko wam powiem. Pa, pa. Mua. Mua.